Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Drax trzy trzy dwa i dzisiaj sobie zagramy w grę pod tytułem Alien Swarm i dzisiaj jest ze mną Slayerhellpl. Witam cię serdecznie.
Siema.
No, gramy sobie w Alien Swarm, darmową grę na Steamie. Um, no i... no i co? No i rozpocznijmy misję już od razu, nie? Wziąłem sobie Murzyna, kurde, normalnie C J z G T A.
Chodzisz w U S D, jak ogarnąłeś.
No właśnie tak, mam tutaj nawet samouczka, to wiesz. Trochę mi się przycina, nie wiem czemu.
Dobra.
A nie, już teraz jest git. W niektórych momentach się tnie, w niektórych nie. No to jest taki pierwszy odcinek, więc luz.
Mhm.
Tutaj będziesz miejsce.
Dobra. Pod jedynką masz tą rzecz, którą masz. W tym przypadku masz tą apteczkę, tak?
E, no tak, tak, tak. O Jezus! Kurde, e, o Jezus, e, już atakują? Co jest, kurwa?
Q, ten, prawym się bijesz wręcz.
Okej, okej, dobra, mam.
Masz? Ogarnąłeś?
Tak, o Jezus, znowu, kurna. Znowu.
No nie, nie.
No sorry, ale ja tutaj, wiesz.
Dobra.
O dobra, idzie następny.
To osłonię się.
O Jezus, trochę się tnie, dobra. O! Dobra, wiem.
Dobra, ja wezmę, Karol, masz tam, chodź.
<clears throat> Dobra. Wow, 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 wow. Cholera jasna.
Dobra.
Już się zaczyna.
Weź.
Kooperacja!
Chodź, ten zamek ro-, musisz rozwalić.
Dobra, to ty mnie osłaniaj. Jezus Maria, jak mam go rozwalić?
Musisz to zrobić.
Układanka? O Jezus. O cholera. Jak to zrobić? A, dobra, dobra. Mam, mam.
Jak nie, to mogę rozwalić.
Czekaj, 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 ja tu właśnie ogarniam. Nie. Już?
To jest za ścianą.
Otwarte?
Nie, zamknięta.
No. Mogę to jakoś przesuwać? Wiesz co, to, ja to właśnie ogarniam i nie mogę... Czy ja zginąłem?
<laughs>
Nie, bo wiesz co, ten, ten zamek jest jakiś dziwny. Kurna, gdzie jestem? Już przegrałem, już przegrałem.
Dobra,
Pierwszy, pierwszy odcinek już przegraliśmy. Jezu, jak mi się ścina trochę to.
dobra, nie, zrobimy tak, że po prostu będziemy, rozwalimy to drzwi.
Tu można rozwalić drzwi?
No można, to dużo amunicji.
Czy ja może trochę ściszę jeszcze, bo... Czasami jak się to tnie, to, to, to tak drze mordę.
No.
Tak drze mordor. Dobra, ee, i co teraz?
Ale w którym momencie jesteś?
E, dalej. <laughs> No to dalej, no racja.
To dalej.
Zrestartuj, nie?
A potem, a potem gotowy.
No to jest nawet pokazane, mamy jak tutaj właśnie szliśmy.
No.
A już, no, daleko zaszliśmy, nie powiem. Dobra.
Pierwsza misja najprostsza.
<laughs> Bek.
Ech.
Oj dobra, ja nie umiem grać w tę grę jeszcze, więc...
Dobra.
Jest nas dwóch, a nie czterech, więc... <clears throat> Nieważne. Wczytywanie, pięknie, wszystko.
Wiesz co, jak chcesz, to weź sobie tego swojego medyka.
Dobra, medykiem ja umiem najlepiej grać. Bad Company mi tak dobrze szło. Człowieku.
A to jest co innego.
Ale ja chcę Murzyna.
A, no to, no to tak.
<laughs> Ja chcę C J'a.
No dobra. Jak chcesz.
Mm. Albo nie, zagram bat babką. Albo nie. Nie wiem, kim zagram.
Babki mają mniej życia.
Wiem. Zagram jakimś Bastille, nie wiem kto to jest w ogóle. Medic reporting. Motherfucker.
Medykiem?
Jest. No zagram sobie, spróbuję sobie zagrać medykiem. Nie wiem, jak to wyjdzie. Join to the game.
Dobra, to ja...
Yeah. O!
Czekaj, czekaj.
C J.
Dobra.
Okej.
Mm, Dobra, przyda się.
Gotów? Gotów. No teraz rozpocznij misję. Okej. Jesteśmy znowu w pierwszej misji. Okej. Ty już działko stawiasz?
Nie, nie stawię.
Dobra. Ściśnijmy tych zombiaków. O Jezu, obcych, przepraszam. Przyzwyczajenie. Dobra.
Ja mam słabą broń.
Aha. Dobra, tu... A, tu mamy rozwalić, tak? Dobra, ja tu...
Dobra, chodź. Chodź, nie zatrzymaj się lepiej.
Dobra, ty to rób ta... A, ty, a, tu mamy działko, dobra, to luz. To że ja mogę to rozwalić? Nie. To przeładuję. Oj, stary, sorry, że cię tu nie osłaniam. Dobra. Kooperację czas zacząć. Przykucnięcie, kurde. Come on, come on. Ej, działko mi wszystko rozwala. Chamstwo. O! A, rozwaliłem, a. Dobra. Okej. O cholera. O, gincie obcy! Jezu, ale ile ich jest? Bez kitu. A, się przoduję.
Tracisz ammo, jak się to jeszcze nie skończyło. To.
Tak?
Tak.
O cholera. Się dziwne jest tutaj sterowanie strasznie.
Czasem się ale z czasem można przyzwyczaić.
<laughs> Słabo, coś, coś cię przerwało, okej.
Z czasem się można przyzwyczaić. Chodź.
A tu jest takie przeładowanie jak w Gears of War.
Co mówisz? <laughs> Nie ogarniam. O kurde, co to jest?
To już koniec.
No jak to koniec? Znowu? Jak to jest możliwe?
Trzeba było rzucać apteczkę.
A ja rzuciłem. No co to ma być w ogóle?
Nie schodzisz, bo jeżeli się leczysz, to one schodzą.
Boże święty. Drugi raz. No super.
Dobra, to ci wszystkie... Takie coś się na ciebie rzuca, leczysz się, to ono wtedy złazi. Uważaj, jak to skacze, bo jak wylezie, to już nie zejdzie.
Uuu, ile punktów doświadczenia zostało. Dobra, daj.
Mm, nie wiem, co jeszcze.
Ha, teraz ja byłem królem. Ho. Dobra, jeszcze raz.
Dobra. Wiesz co, może ty weź technikę.
Dobra. Ale ja nie wiem, jak te zamki otwierać.
To trzeba tak przekładać te. Przekręcasz te takie różne zakręty, proste te, i żeby dojść do tamtego na końcu.
Dobra, chodź tu, C J. Kurde, coś się, coś się tnie. Nie ogarniam.
Ty już wiesz.
Zwłaszcza w lobby.
Co?
Nie, mówię, że... A, ty wziąłeś medyka?
Nie, ja jeszcze, mnie nie ma jeszcze, ja dopiero się ładuję.
Eee... Jesteś. Jesteś technikiem.
Poczekaj, bo ja jestem w ładowaniu w ekranie. Dobra.
No, a, dobra, jesteś już. No to sobie zmienię na C J, a C J. C J?
No.
Dobra, niech będzie ten, to coś. Tak dalej. Zaprośmy kogoś jeszcze. Nie, dobra, nie. Coś dziwnie przerywać, nie wiem czemu.
Nie?
Znaczy tak wiesz, czasami mówisz tak cicho, albo nie wiem, niedokładnie tak trochę. No dobra, nieważne.
Dobra.
Gramy? Gramy.
Dawaj.
Dobra, może ja się odsunę bardziej od mikrofonu. Jakoś, nie wiem. Okej.
Ej, jak to rzucę, to podchodź do mnie, okej?
Okej. Okej, skład. Okej, okej. Przedostań się do części wewnętrznej. Okej. Dobra. Mm, ja jestem tu, tak? Dobra, to ja tu będę coś tam osłaniał. Tak tyłem.
Okay? Nie zauważyłem.
No właśnie tak. Kurde, ale... Nie no, masakra. O, nie żyjesz! O Jezus Maria, jaka szkoda. Dobra, tu będę... Giń. Giń, giń. Giń.
Ej, roz... chodź.
Idę. A! Można rozwalić? Sorry, że w ciebie strzelam.
Lepiej do tego strzelaj. Ja mam mało ammo.
A tu strzelać to tak. Daj! <laughs> A to jest...
Jeszcze uważaj, nie, dobra, to ty weź strzelaj w tych, w obcych, a ja będę. Okej. Przeprzeładuję.
Oh yeah.
A, udało mi się. Kurde. O cholera.
Chodź, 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 chodź.
Dobra, ale uważaj, bo tam są te, te takie małe cuśki, nie? Albo, nie wiem, jakieś skażenie, nie wiem, kurwa, o co w tym chodzi.
Chodź szybko.
Dobra, idę. Uważaj. O cholera. Wow, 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 wow. Ja muszę przeładować. Fuck. Dobra. Idźmy, idźmy. O cholera.
Chodź, chodź do mnie.
Aaaa! Ulecz się! Ulecz się! Ulecz się, kurwa. Jak się uleczyć?
Chodź to kółko. O.
A, do kółka, dobra.
Nie, ja mam samochód w ogóle. Dobra, chodź.
Jezus Maria, dobra, ale jesteśmy dalej. To jest plus. To się chwali.
Kurde, tylko ja nie mam już ammo. O, o.
Giń.
Strzelaj.
A tam jest jakiś większy, kurde.
No wiem, bo to nie jest pierwsza misja.
Daj! Rzeźnia, Mordor.
Dobra.
O Jezus Maria, co to jest? Giń.
Chodź tu do mnie.
Amo! Amo! A macie skopa. Kurde, co ja będę? Zabiłeś to coś? O je, nie, nie zabiłeś.
Nie.
O ja, wezwij medyka. Medyk, medyk.
Idę.
Gdzie ty jesteś? O, tu, tu, dobra.
Polazłem, szukam ammo.
Gdzie? <laughs> Jezus Maria.
Stój w jednym miejscu.
Dobra. Nie masz ammo, nie?
Właśnie ja mam nic.
Poradzisz sobie tam?
Czemu ja mam koło tego...
<laughs> Jestem na górze.
Gdzie ty jesteś? A, tam na górze.
<laughs>
Dobra.
Uważaj, ty.
Już.
No nie zgiń! Dobra, może ja jakoś do... Nie wiem, no już. No właśnie, najpierw się wyleczę jakoś, nie wiem, no. Sam już nie wiem. Albo ja do dzisiaj jakoś pocisnę. A ja mam drugą broń, tak? Czy jak to? Jak mogę mieć te pistolety, bo ja...
A. No dobrze.
Ale jak?
Jak zmienić broń?
No tak.
Jak?
Mm.
Aha. Nową rzecz do medyka.
Dobra, jesteśmy z powrotem, bo coś się stało z nagrywaniem.
Musisz się postarać teraz.
To kogo ja mam wziąć teraz? Bo ja nie wiem sam już.
Weź technika.
No.
A masz coś poza tymi pistoletami? Możesz mieć?
Nie wiem właśnie, czekaj.
No to poszukaj.
Nie, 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 nie mogę mieć.
Możesz mieć i tą pier... a nie masz, nie wiem, jakiegoś działka czy cokolwiek?
No działko, działko mam.
Masz pudełko z ammo, na pewno.
No tak.
No to weź je.
Okej. Okay. Kolejny raz przegraliśmy.
Ja mam takie fajne sprzęty, zaraz ci pokażę. Ja tylko... Cześć. Ej. O, dobra.
Już? Nie wiem, bo się droga zagapiłem.
Czekaj, jeszcze nie.
<laughs>
Dobra, już.
Tak?
Mhm.
Okej. To jeszcze raz. <laughs>
Takie fajne coś, co może leczyć od razu. Chodź.
Okej. Ogólnie to jest jakoś trochę dziwne, bo to są takie dźwięki jak z Left four Dead.
No, no.
I ogólnie tak trochę to wygląda.
Dobra, bierz się za ten zamek.
Ale jak?
Przekładaj, przekrę... jak naciśniesz na to, to przekręcisz.
Aha.
Tak przekręcaj, żeby dojść do takiego kółka na, na końcu.
No, czekaj.
Jak jest dobrze, to się na niebiesko świeci.
A, jest, dobra, coś tu się udało. Ale potem... Okej, okej. Okej. O, dobra, idzie coś, idzie coś. O, jest! Teraz drugie, tak? Ujest, poradzić sobie.
Nie ma problemu.
A, szybko. Mhm. To jest... A, jest. Dobra, udało się.
Dobra, chodź, idziemy.
Właśnie chcę. O, cholera. Też muszę patrzeć na ten radar. Ten z tyłu też będę... Dobra, może jakiś się skampmy w jednym miejscu, bo... Uj. O! Nacisnął. Boże, kochany.
Chodź, jak się zatrzymujemy, to za dużo ich nachodzi.
No dobra.
Chodź, chodź, chodź.
Prowadź, prowadź. My to rozwalimy w ogóle? To trzeba od tyłu, nie?
Mhm. Od tyłu.
Dobra. Dziwnie to brzmi, ale... Okej.
Kurde, bo ja stracę ammo.
A żeby odskoczyć spadła.
No. Kurde. No nie! Już?
Dobra.
<coughs> Nie, bo trochę mi się przycina. No tak to jest git. Jakoś to później naprawię.
Postaw ammo.
Amo? Eee, poczekaj.
Przekręcasz,
Nic nie słyszałem.
przekręcasz kółkiem.
No.
Kręć na tę skrzynkę.
Ale w dół czy w górę? A, dobra jest. Ja też, ja też sobie wezmę amunicję, bo...
Seven. O dobra.
Idziemy? Okej. Beczka! <laughs> Sorry. No kurde, nie podchodź mi pod ten. Pod... Yy, Jezus Maria. Pod luf. Wow!
Weź mnie osłaniaj.
Eee, poczekaj. Dobra. Jakoś tak stanę, nie? Przykucnięty, kurde. Cooperation. Wow, wow, wow.
Dobra, chodź.
Dobra. Prowadź, prowadź. Jezus Maria.
A bum.
O Jezu. No. Giń.
Możesz się bić wręcz.
Wiem, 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 właśnie teraz tak to używam strasznie często.
Healuję.
O Jezu. Mi się trochę to zacina coś, kurde. Słabo. Dobra, będę na razie nawalał wręcz. Jezus Maria. Dobra, załóżmy, że to rozwaliłem. Kurde.
Chodź.
Idę, idę. On my way. O, następny. Obcy, kurde.
Chodź, chodź, chodź.
No idę, idę.
A postawisz ammo?
Eee, nie, jeszcze nie postawiłem, jak coś mogę postawić.
Dzięki.
No. Mm, fajnie.
Jaka to jest rzeźnia, kurna.
Tam jest coś fajnego pewnie.
To co, co mam z tym zrobić?
Otworzysz to, czy nie?
A, tak, tak, czekaj, e, tu mam. Zaspawane.
Czy nie możesz?
Nie, nie mogę.
A, zaspawane, dobra. A jakby? Nie, to za długo będzie trwało. Dobra, idziemy.
Chcesz ammo? Ja mam ammo, masz. Jay. Nie, nie mogę. Czy jak to? O, dobra. Dobra. O Jezu.
Dobra, chodź.
Ta, y... Dziwne, nie atakował nas. Dobra, nieważne.
Tu.
Czekaj! <laughs> Kurde. Nie! Ja to chyba zostanę, coś mi się tak zdaje. Wszystkich z, z walki wręcz. O, odblokowałem osiągnięcie. Nieźle. Ej, ty się ten. Właśnie, healuj się, kurna, bo...
Osłaniaj.
No właśnie, próbuję. Dobra, udało się cię, dobra.
Dobra. Czekaj, chodź.
Tylko nie strzelaj we mnie.
Zostało mi sześć pocisków w tym do leczenia, chodź. Mam nadzieję, że to już koniec. A gdzie tu? O, tu. Dobra.
U, u, u.
Chodź.
I co teraz?
Zrób to. Podejdź do tego czegoś.
A, dobra, okej. Mam się włamać. Mm-hmm. Jak w Skyrimie. I co teraz?
No zrób to tam.
Ale tu mam trafić, czy jak? Nie, nie rozumiem trochę. Ej, dobra, ja nie chcę zginąć, kurde. Dobra.
Ale jeżeli tego nie zrobię.
Poczekaj. Porozwalajmy ich, bo... Mi się to nie podoba, jak przegramy. Dobra, teraz mi mów, co mam zrobić.
Ale jak widzę tego...
Dobra, czekaj, bo kurde. <laughs> Rozwalają cię, no. Jezus Maria. Gorsza rzeźnia niż nie wiem w czym. Niż w Left four Dead. Giń się, kurde. Zginąłeś?
Mhm.
Fuck. No sobie tak piszę, nie żyjesz. Dobra, <laughs> co ja mam tu zrobić? Ja chyba nic nie zdążę zrobić. No! Bez jaj. Serio.
Nie no, nie wierzę w tą grę.
<laughs> Jezu.
Rojowi? <laughs> Rojo tu uczestniczy w tej grze?
Co?
Normalnie pisze, jak był Roju. Z- Coś tam zablokuj drzwi czy coś. Rojowi. Okay.
Może zmieni...
No dobra, no to niestety przegraliśmy w końcówce w sumie. Z tego co wiem. Eee, no i na razie będziemy kończyć ten odcinek. To był taki no, pierwszy odcinek pokazania, pokazania wam gry. Eee, też było w sumie trochę taki, no, koopera kooperacji, tak powiem. I tak dalej. No dobra, no to to było Alien Swarm, ze mną był Slayerhellpl.
Siema.
No i my się widzimy w kolejnym odcinku, możliwe z Alien Swarm, e, właśnie ze Slayerem H L P L. Trzymajcie się, cześć!